Kiedy to objęliśmy prowadzenie. Teraz Piotrek, trzeba zrobić to samo. Warunki w tej chwili korzystne dla niego. Wieje delikatnie pod nart.
141,5 metra musiał wyskoczyć.
A więc nowy rekord skoczni.
Gigantyczna odległość.
Ale Piotrek to ktoś, kto nie widzi granic i skacze daleko!
Super!
Skacze pięknie i skacze wspaniale. Piotr Żyła 133,5, a teraz jak daleko 137.
37,5, tyle ile najdłuższa odległość pierwszej serii Petera Pero Prevca. 137,5, nigdy tak daleko nie skoczył tutaj Piotr Żyła, ale wiedział, że trzeba odpalić rakietę, żeby zbliżyć się do prowadzących Niemców i do Słoweńców.
Będziemy, myślę, na drugim miejscu. Pytanie tylko, z jaką stratą do naszych zachodnich sąsiadów. 691,5, 5,9 punktu. Jesteśmy w tej chwili za Niemcami. Zadowolony, tak, Stefan Horngacher, Grzesiu Sobczyk.
Fenomenalny skok.
Piękny skok, brawo, brawo Piotrek.